Cześć! Jest 1 stycznia 2024 roku. To chyba dobry czas, żeby przejść na system SPD. I ja stoję właśnie przed taką sytuacją, a że ten proces wzbudza wiele emocji wśród rowerzystów, to postanowiłem nagrać, udokumentować to wszystko w pierwsze wpięcia, wypięcia, pierwsze metry, pierwsze może gleby. Zobaczymy, chociaż mam nadzieję, że się obejdzie bez tego. Na początek przedstawię mój nowy zestaw SPD. Pedały, które znalazłem pod choinką, także Mikołaj się postarał bardzo. Jest to najtańszy model Shimano pd m520, bardzo chwalone, zbierające mnóstwo dobrych recenzji, solidne, trwałe i zarazem tanie pedały. I faktycznie takie robią wrażenie. Jak biorę je do ręki, to widać, że to jest coś fajnego i coś, co pojeździ długie kilometry i lata. Tak zresztą wszyscy mówią. Na początek ustawiona regulacja. Tutaj jest regulacja kluczykiem imbusem. Ustawiamy siłę wpięcia, wypięcia buta. Na początek najlepiej ustawić ją sobie tak na minimum, żeby było jak najłatwiej, jak najszybciej się wypiąć w razie potrzeby. Są w kolorze czarnym, bo takie chciałem. Wszystkie dodatki w moim rowerze są czarne i pedały też chciałem, żeby były maksymalnie czarne. W zestawie są bloki te tańsze 51 sh51. I co? I tyle. Tyle o pedałach. Buty. Buty też Shimano. Model xc3 SH-XC300. Prawie najtańsze, chyba drugie od dołu buty dostępne w tym momencie na rynku.
Chciałem te najtańsze, czyli XC1, XC100, ale tam były same rzepy i to mnie do nich zniechęciło. Gdyby chociaż jedna klamra była tutaj na końcu, to pewnie bym je wziął, ale tam są same rzepy i tutaj troszkę popadało już, bo dzisiaj się rozpadało. Oczywiście miały być pierwsze jazdy, pierwsze wpięcia, fajne jakieś nagrania, ale no nic z tego, leje. Dzisiaj tylko taka prezentacja. Bardzo fajne buty, też bardzo fajne wrażenie robią. Boa skręcamy, podciągamy do góry, luzujemy but całkowicie, że można sobie spokojnie stopę włożyć. Wybieramy oczywiście, jeśli chodzi o Shimano, wybieramy rozmiar większy. Ja noszę normalnie 43, tutaj jest 44 i siadły idealnie. Także tak. Są dostępne różne kolory. Ja wybrałem czarno. To są buty oczywiście MTB, czyli z takim protektorem u dołu ułatwiającym chodzenie gdzieś tam pod biegi, pod podejścia, pod górkę. Bloki, jak widzicie, już są przykręcone, ustawione na razie tak bardzo neutralnie na środku. Dopiero później będę się bawił w jakieś dokładne ustawianie, szukanie tych punktów, tak, tych kości w stopie i tak dalej. Do tego są filmy profesjonalne, doświadczeni rowerzyści gdzieś tam już ponagrywali, więc ja tego nagrywał nie będę. Ponagrywam tylko, jak to wygląda na samym początku. Właśnie pokażę Wam pierwsze wpięcia, pierwsze metry, najpierw na miękkim podłożu, później na asfalcie, ale to pewnie najwcześniej za tydzień. Dzień jest niestety krótki, w tygodniu trzeba pracować. I tyle. Czekamy. Czekamy na lepszą pogodę. Tymczasem tydzień później na pierwszą jazdę w SPD-ach chyba będziemy musieli jeszcze trochę poczekać.